Magda Bochenek, witam Państwa ponownie na antenie Radia Nadzieja sto trzy i sześć F M. Pierwszy stres związany z naszym informacyjnym wejściem już minął, ponieważ już mój pierwszy gość jest ze mną, Zbigniew Sokołowski, wójt gminy Wizna. Witam Pana, dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Jest Pan naszym gościem dnia. Jak się Pan z tym czuje?
Normalnie, jestem zestresowany.
Zestresowany? Nie widać. Panie wójcie, to może zacznijmy od tego, gdzie jesteśmy, ponieważ rozstawiliśmy, nasze studio miało być początkowo rozstawione przed gminą, ale stwierdziliśmy, że za mało zielono, jest u was tak za dużo zamurowane i jesteśmy w pewnym parku. Jakby pan mógł kilka słów o tym parku nam opowiedzieć? Co to jest za park?
To pani redaktor wybrała to miejsce, nieprawda, że urocze?
Prawda, urocze właśnie.
Postaraliśmy się o, o zadbanie nad tym parkiem w siedemdziesiątą rocznicę wybuchu wojny. Naszą główną troską było wyeksponowanie pomnika, który jest poświęcony bohaterom, obrońcom Wizny.
Mhm.
W tym też roku udało się zrealizować jeszcze inne przedsięwzięcie, wiele innych przedsięwzięć, ale z tych takich istotnych dla nas Izbę Pamięci, która jest nieopodal tego parku.
Mhm. Za plecami praktycznie pana, prawda, jest Izba Pamięci. No właśnie, może skupmy się, kiedy ta izba została otwarta, ponieważ to chyba niedawne też dzieje. To właśnie ta siedemdziesiąta rocznica skłoniła was do tego, żeby te pamiątki jednak z, w jednym miejscu utworzyć, prawda?
Dokładnie. Wcześniej Izba Pamięci znajdowała się w szkole. Niestety po połączeniu, po powstaniu gimnazjów zabrakło miejsca i wiele cennych eksponatów znalazło się w piwnicy. No przykro było na to patrzeć. Znalazł się budynek, myślę, że w centrum, w pierzei rynku, odpowiednie miejsce. Wielu już,
Mhm.
powiedzmy, zwiedzających widziało tę Izbę Pamięci.
Właśnie dużo gości odwiedza, ale tylko Wizn, z Wizny, czy przyjeżdżają tu też ludzie specjalnie, żeby pewne rzeczy zobaczyć?
Nie, mieliśmy chociażby wycieczki z Poznania. Najwięcej było w okresie właśnie wakacyjnym, w okresie siedemdziesiątej rocznicy. W tej chwili zainteresowanie jest nieco mniejsze, ale tak powiedzmy jedna, dwie, trzy, cztery osoby dziennie gdzieś tam się pojawiają.
No właśnie pan przed anteną, nim weszliśmy, sobie rozmawialiśmy, zaskoczył mnie jedną rzeczą, że ja powiedziałam, że Wizna miałaby szansę, żeby być naprawdę turystycznym miejscem, a pan powiedział, że tak jest. Tylko faktycznie tych turystów tutaj nie widać, że tutaj w samej Wiźnie, tak, jest sto pięćdziesiąt miejsc noclegowych, czyli Wizna jest bardzo dobrze położona, no bo rzeka Narew, Biebrza. Jak jest z tymi turystami?
Dokładnie to, co pani redaktor powiedziała, ktoś kiedyś pokusił się o policzenie tych miejsc noclegowych, wyszło mu około stu pięćdziesięciu. Najciekawszą rzeczą jest, że sami te, ci turyści nie są widoczni. Wizna jest znana nie tylko z walorów historycznych, ale przede wszystkim z walorów przyrodniczych, ornitologicznych, bliskość parków narwiańskiego i biebrzańskiego przede wszystkim.
Ci turyści taplają się po bagnach całymi nocami i w ciągu dnia gdzieś tam nocują na kwaterach i stąd też jest ten powód, kiedy, kiedy są niewidoczni.
Mhm.
Natomiast pod względem ornitologicznym sądzę, że Biebrza akurat, a największą taką miejscowością w pobliżu Biebrzy, gdzie można przenocować, jest właśnie Wizna, jest porównywalna z Białowieżą. Cóż, Białowieża jest znana z żubra i żubrówki, a u nas tych cudeniek jest znacznie więcej i zapraszamy wszystkich ornitologów do skosztowania tej...
Mhm. Mhm. Regionalności.
Dokładnie.
Tak, na tym, na tym poprzestańmy. Panie wójcie, oprócz tych dobrych aspektów na pewno niestety gmina boryka się z jakimiś problemami. Możemy mówić o jakichś dużych problemach? Zadłużenie, bezrobocie, coś w tym jest?
Jeżeli chodzi o bezrobocie, no cóż, jesteśmy Polską Wschodnią i znalezienie na wschód od Wisły pracy jest jednak problemem.
Mhm.
Najgorszym bezrobociem jest to takie bezrobocie pokoleniowe, strukturalne, gdzie w zasadzie trudno jest wyrwać bezrobotnego z tego szmarazmu, a poza tym no, chyba jednym z największych zakładów pracy jest właśnie gmina poprzez swoje szkoły i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. No właśnie, bo tutaj nie ma jakichś większych zakładów, prawda, które zatrudniałyby większą liczbę osób.
Niestety nie, no receptą jest właśnie agroturystyka.
A czy są jakieś plany, może jakieś inwestycje właśnie nie chcecie ściągnąć tutaj w te rejony inwestorów? Wiele gmin właśnie bazuje na tym, że teraz są otwierane parki inwestycyjne, coś w tym kierunku. Nie myślał pan nigdy o tym?
Jak najbardziej, tylko, tylko że potencjał, potencjał powiedzmy tych gmin ościennych jest znacznie wyższy niż, niż nas. No, powiedzmy dość potężne pieniądze nie tak dawno uzyskało Kolno, stworzyło y, takie tereny, uzbroiło i cóż, są puste póki co.
Mhm. Jeszcze na razie, no właśnie, nie mogą znaleźć tych inwestorów, no ale miejmy nadzieję, że to, że nasze rejony będą atrakcyjne dla tych inwestorów i do tego zachęcamy. Panie wójcie, największe przedsięwzięcie, jakie w ostatniej przestrzeni ostatnich dwudziestu lat udało się tutaj w gminie zrealizować?
Trudno jest mi mówić o tym okresie dwudziestoletnim. Od tylu lat właśnie istnieje samorząd. Pewne zmiany nastąpiły ponad dziesięć lat temu, kiedy powstały powiaty, rozdzielono pewne kompetencje. Na pewno, no jeżeli mogę sobie ponarzekać, skończyła się nam samorządność. Mianowicie na samym początku, kiedy powstawały gminy, decyzje były faktycznie podejmowane przez rady lub wójtów czy przez zarządy, natomiast w tej chwili jesteśmy tak obłożeni zadaniami zewnętrznymi, że praktycznie o jakimś takim ruchu trudno jest mówić. Może wspomnę tutaj o potencjale inwestycyjnym, który jeszcze w ubiegłym roku wynosił w mojej gminie ponad dwa miliony, w tym roku milion czterysta, a w przyszłym roku nawet nie wiem, czy osiągnie milion złotych. I kiedy mówimy o pozyskiwaniu środków zewnętrznych, to żeby pozyskać te środki zewnętrzne, to też trzeba posiadać udział własny.
Mhm.
I tu jest potężna groźba ograniczenia dla samorządności. Potencjał, który drzemie w ludziach. Pomysły są niesamowite, wspaniałe, natomiast z realizacją ze względów ekonomicznych jest nieco problem, pewien problem. Najgorszą rzeczą są właśnie sprawy, w których człowiek rozkłada ręce i nic nie może zrobić. Przykład może z dziś. Mamy kilka dni pogody, rolnicy chcą dojechać do pola. Niestety rozpoczęta inwestycja przez wykonawcę kanalizacji w miejscowości Kramkowo, no niestety nie pozwala na to.
Utrudnia. Mhm.
I teraz ja rozumiem rolników. Mamy też pewien problem z, powiedzmy, z wykonawcą, który, który...
Ale wykonawca zaniechał, bo, bo z powodów jakich? Dlatego właśnie, że pogoda była nie taka jak trzeba? Czy?
Dokładnie.
Mhm.
I to są czynniki zewnętrzne, które wpłynęły na taką sytuację.
Czyli tak naprawdę jego też nie można obwiniać.
Ja na dzień dzisiejszy, na dzień dzisiejszy jestem w takiej sytuacji, że praktycznie nic, nic nie mogę, chociaż bardzo bym chciał pomóc rolnikom, nic nie mogę zrobić. Z drugiej zaś strony plac budowy przekazaliśmy w maju, czyli tak naprawdę ta inwestycja dawno już powinna być przynajmniej w tej części zrealizowana, ale też powiedzmy warunki pogodowe różne tam były i, i to są najtrudniejsze sytuacje. Natomiast w każdej innej sytuacji staram się, kiedy ktoś wchodzi do mego gabinetu, staram się mu pomóc, czy w drodze administracyjnej, czy w każdej innej możliwej.
No właśnie, może kilka słów na temat, jak daleko sięga tutaj gmina Wizna, dokąd są tereny gminy Wizna? Bo tutaj Góra Strękowa to już jest gmina Zawady właśnie, ten Raginis, gdzie są czasami uroczystości, ale Wizna też organizuje tam uroczystości, prawda?
Tak.
Takie upamiętniające.
Granica, granica gminy kończy się praktycznie tuż za Narwią, za Biebrzą. Natomiast jeżeli chodzi o nasze uroczystości, to one się odbywają w Wiźnie. Tyle, że no zawsze co roku, od wielu, wielu już lat są delegacje, które składają kwiaty na zgliszczach tegoż bunkra.
Mhm. Mhm. No właśnie o kapitanie Raginisie, o tym bunkrze na Górze Strękowej będziemy za chwilę rozmawiać z Zalewskim Ludwikiem, ale tutaj może jeszcze z panem skupimy się troszeczkę na rolnictwie, ponieważ tutaj te tereny właśnie nad rzekami są bogate w rolnictwo, można tak to nazwać.
Myślę, że myślę, że przyczyną mamy pięknie rozwinięte rolnictwo, szczególnie w sektorze mlecznym.
Tutaj rolnicy stąd nie uciekają, tutaj inwestują w swoje gospodarstwa.
Obór, które mają ponad pięćdziesiąt krów, jest zapewne ponad dwadzieścia. Ja już nie jestem w stanie tego zliczyć. Jest to wynikiem takiego bardzo dobrego wykorzystania okresu likwidacji państwowych gospodarstw rolnych. Po upadku tych gospodarstw niestety pojawiła się nisza na rynku na produkty mleczne i tę niszę właśnie zagospodarowały wspaniale mleczarnie z terenu byłego województwa łomżyńskiego, które w większości są w pierwszej dziesiątce w kraju w tej chwili.
Mhm.
Podziwiam prezesów, przy okazji tu gratulacje i dzięki właśnie nim mamy tak wielu wspaniałych rolników.
Naprawdę? Mhm. Mhm.
Ja może nadmienię, że mamy też na terenie gminy Wizna Milionera, który produkuje ponad milion litrów mleka, czyli jest to
No proszę. A możemy zdradzić z jakiej miejscowości?
rzeczywiste. Z miejscowości Srebrowo, znane nazwisko pan Kowalewski od wielu lat, pokoleń wręcz znakomity hodowca, producent, ale takich producentów mamy wielu.
Mhm. To gratulujemy.
Nie sposób wymienić pan Piechociński, pan, panowie Burzyńscy, Niecieccy, Mroczkowscy, no wielu, wielu, wielu innych.
Mhm. Może jeszcze tak na podsumowanie. Jakie plany są na kolejną, na kolejne dwa lata?
W tej kadencji Rady próbujemy skupić się na infrastrukturze drogowej. Bardzo udanym był, myślę, rok ubiegły. W ubiegłym roku samych dróg wykonaliśmy, co prawda w różnym zakresie, od dwustu metrów do dwóch kilometrów, ale jedenaście.
Ale środki już są na to zabezpieczone, czy to z roku na rok budżet jest ustalany?
Natomiast, natomiast ten rok jest tym rokiem takim bardzo trudnym, bo realizujemy potężne przedsięwzięcie, ponad dwumilionowe, kanalizacja w Kramkowie, co pomniejsze tam dróżki gdzieś tam Rutkowskie i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Natomiast właśnie ta kanalizacja praktycznie rozkłada nam budżet tegoroczny, natomiast w kolejnych latach będziemy się koncentrowali na poprawianiu struktury, infrastruktury drogowej.
Mhm. Jak pan obserwuje mieszkańców gminy Wizna, jak sobie tutaj spacerują po tym parku, to myśli pan, że dobrze im się żyje w Wiźnie i w gminie Wizna?
Poza tym parkiem to jeszcze udało nam się zrealizować kilka innych rzeczy, chociażby sala gimnastyczna, boisko, boisko do piłki plażowej.
Właśnie dla mieszkańców.
Na terenie gminy powstało ileś tam placów zabaw, ileś tam, to, to, to nie był jeden w poszczególnych miejscowościach i naprawdę serce się raduje, kiedy widzi się takie dzieciaki bawiące na placu.
Mhm. No właśnie obok Izby Pamięci, nawet przy Izbie Pamięci jest również przedszkolny, dokładnie.
Punkt przedszkolny
Dawno został zorganizowany?
w ubiegłym roku.
W ubiegłym roku. Ile dzieciaków tutaj uczestniczy, przychodzi na...
Różnie w porywach, w porywach od dziesięciu do dwudziestu dzieciaków, to w zależności od okresu. I mam nadzieję, że taka liczba się utrzyma w kolejnych latach.
No i tego życzymy. Dziękuję panu bardzo za spotkanie na, nasze, na naszej antenie.
Dziękuję bardzo.
Przypominam, dzisiaj wyjazdowe studio Radia Nadzieja właśnie w Wiźnie. Za chwilę spotkanie z Zalewskim Ludwikiem. Porozmawiamy o ekshumacji zwłok kapitana Ragienisa. Po panie Ludwiku będzie z nami Henryk Borawski, który prowadzi gospodarstwo agroturystyczne, i Elżbieta Nadolna również prowadzi gospodarstwo agroturystyczne. Z tym państwem porozmawiamy pewnie o przysmakach tutaj regionalnych nad Narwią i Biebrzą, tak? Można powiedzieć, są jakieś przysmaki regionalne nad Narwią i Biebrzą? Takie specjały, panie wójcie?
Ja już wspominałem, że Białowieża słynie z żubrówki, my też takie produkty mamy.
Mhm. Dobrze, to dziękuję państwu za uwagę. Do usłyszenia za chwilę.